Hej, witajcie, z tej strony trzy de exe, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Myszka Miki i Zamek Złudzeń. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku zrobiliśmy sobie akt pierwszy, drugi, trzeci, Zaczarowany Las, a w dzisiejszym odcinku polecimy sobie z kolejnym poziomem, który zaraz zobaczymy, jak się nazywa, bo nie mam pojęcia, bo nie patrzyłem. Ale tylko weźmiemy sobie diamenty i wchodzimy. Więc mamy pierwszy poziom. Yy, Kraina Zabawek, akt pierwszy. Tego poziomu akurat...
Mickey emerged into a toy box of peril, another of the witch's illusions.
Yy, mm, nie, pamiętam go, pamiętam go. No okej. A tak zapomniałem powiedzieć, że witam was oczywiście w mojej serii y, gry z dzieciństwa. Właśnie mamy tutaj drugi odcinek. Drugi odcinek, wiecie, o Jezu. Drugi odcinek z myszki Miki. Ja już mam zaplanowane kolejne, jakie będą tutaj gry. Okej, muszę poczekać, bo... O, no, bo ja muszę to jakoś przeskoczyć. Okej, więc idziemy dalej. Weźmy sobie życie, bo... A, okej, wiem co zrobić. Czekamy na samolot. Jak samolot przyleci, to wtedy trzeba na niego wskoczyć. Aha. O, no co? No nie. Dobra, idziemy szybciej. Może tam jednak nie ma gdzie wskoczyć. Znaczy tam jest. E, dobra. By wypadało wziąć tamto, co było tam. A, ja mogę tak wskoczyć na to, okej. Okej. Dobra, idziemy na... Uj, uj. S. Coś tu jest? Tutaj nic nie ma. Y, mamy kapelusz, więc wskakujemy. To jest taka minigierka, że trzeba biec i nie można się zatrzymywać.
Mickey had to move quickly and carefully, for the cards weren't playing fair.
I karty się pojawiają i trzeba iść po prostu po kartach. I są jokery momentami, które po prostu oszukują nas.
Jak spadniecie, to rozpicie się na początku kapeluszu i musicie jeszcze raz przechodzić tą grę. No i... No, no właśnie.
Mickey had gotten so close.
No i mogę tam wrócić albo nie, dlatego nie idę tam.
He was certain he'd do better next time.
Nie chcę, żeby też odcinek był jakiś długi, ale oczywiście chcę mieć też, wiecie, o serio. Porobione tutaj jakieś... Okej, jak idealnie skoczyłem. A co to było ta, taka ta? Okej. No serio. Okej, wskakujemy na jeden. Na drugi. Iluję. Nie wyszło. No serio. Dobra, czekaj, bo jedno życie, jedno życie, czekaj. Raz. Aha, ja mogę, dobra, dobra, czekaj. No. Raz. No czemu nie skoczył? Okej, okej. Oj, oj, oj. Poczekajmy. Dobra, idziemy dalej. No i dobra, jesteśmy. Jezu, myślę, o nie, jeszcze można spaść. Czyli tam można iść? A jak? Czekaj, tam. Odbiję się od niego. Szybko. A, widzę, dobra, widzę, widzę. Od tego. Okej. No i dobra, no i idziemy dalej, bezpiecznie. Akurat Kraina Zabawek wydaje się takim, naj, nie wiem, najlepszym poziomem, ale jest chyba, jak ja uważam, jest trudniejsza od tego na przykład zaczarowanego lasu. O, karta. Magiczna karta. Jezu, myślałem, że um, ten zginę. Gdzie teraz? E, tutaj. Okej. Mamy klucz. I otwórzmy tą pozytywkę. Oj. Dobra, Miki, uciekaj. Aj, nie zebrałem diamenta.
Ale lecimy w dół. Przed chwilą do góry. O nie, diament. O, no i mamy wyjście. A więc ym, Kraina Zabawek, akt pierwszy zaliczony. Mega szybko.
Mickey moved onward into the land of toys, but these playthings were somewhat less than playful.
Dobra. Co tutaj mamy? Rzuca pociskami albo tworzy prezenty. Okej. No dobra. Dawaj tutaj diamenty, bo się przydadzą na kolejny poziom. Ale kombo, ale kombo. No nie. No dobra, nie to nie. No nie. No nie, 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 dobra, nie, nie, nie ryzykuję. Idę dalej. Idę przed siebie, po... O Jezu. Co teraz? Okej. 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 No dobra, tego jednego nie wezmę. O, znowu to, ale życie się przyda. O, a to jest inne. Dobra, idziemy.
Our hero wasn't sure if he was upside down, downside up, or a bit of both.
Aha. Czyli to jest taki poziom obracany. Okej. Kumam. Kumam, kumam. Dobra, kucnąłem. Czyli teraz pyk. Okej. Hmm. Teraz to się obróci, to... Aha.
He hadn't quite succeeded, but in a topsy-turvy world, there was always room for one more try.
Szlak. No dobra. O, mogę jeszcze raz. Dobra, lecimy speedrunem. Bo to akurat chcę przejść. Tamten kapelusz nie przeszłem, ale to chcę. Więc speedrunujemy to. Znaczy wiecie co, ja myślę, że odcinek Zaczarowanego Lasu tylko był taki długi przez y, to, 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 mm, wiecie, no przez te liście te takie, ten las. Te co był też takie ukryte przejście. No i teraz dobrze. Plus życie. Okej, nieważne. Co jest? Dobra, nieważne. Yy, teraz tu.
No i dobra.
Mickey succeeded, though not without getting a bit turned around.
Mm. Okej, mamy diament. Mamy drugi diament. Tamtego diamentu nie wiem, jak zrobić, żeby nie było. A może? A jednak nie. Tylko... O kurde, ale tutaj... Triki. Triki Miki. Jezu, może przestanę gadać, kurde. Dobra, idziemy po prostu stąd. Nie da się pod siebie rzucać. Okej, tego też nie zdobędę diamentu. Ale tutaj zdobędę to. Może. Nie, dobra, nie zdobędę. Idziemy stąd. Mamy kolejnego tutaj strażnika zabawek. Noż kurde ty. Dobra, kolejne trzy diamenty. Oj, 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 poczekaj ta. Uwaga, on ich przejedzie. Właśnie. Jezu, jak, <clears throat> jak podskoczył. Uciekaj. Dobra, uciekliśmy. Co teraz? Widzę jakąś, nie wiem, szachownicę. Okej, to to pamiętam. <clears throat> Jednak. Tu trzeba przejść tak, sa tak samo jak tam, bo inaczej to właśnie spadniemy. Okej. Mm. Teraz w prawo i w dół, i w dół. Dobra, jest. Udało się. Bez problemu. Raz tylko spadliśmy. Myślałem, że będzie gorzej. Okej, mamy diamenta i lecimy w dół. Znowu. No nie, diamenty! No i mamy ostatnie wyjście, czyli Kraina Zabawek, akt drugi zrobiony. Został nam akt trzeci, czyli boss.
Into a new corner of the Castle of Illusion ran Mickey.
A boss to będzie ta pozytywka.
But what was that odd green box? It seemed chillingly familiar. The Jack-in-the-Box, of course!
Oh no! Now I'm in trouble!
Okej. Mamy y, walkę z bossem Jack in the Box. Go trzeba y, zmęczyć i po prostu stanąć mu na głowie, jak Mario. Tylko zamiast Mario jesteśmy myszką Miki. O Jezu, teraz kucamy. Dobra. Znaczy on musi siebie sam uderzyć. Teraz. Okej. Oj. Teraz tutaj trzeba... Z nim już walka jest cięższa niż z y, drzewem w zaczarowanym lesie. Okej, kucamy. Okej, i na to i pyk, kurde. Oj, ale kolorki, czerwono. O Jezu, nienawidzę tego momentu. Okej, i udało się jakoś. Ała, kurde, za szybko stanąłem. To jak ty mi zabrałeś, to ja tobie. Jeszcze dwa życia. Ujoj. Raz, dwa, raz, dwa. Myszka Miki, skacz szybciej. Noż. Nie, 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 nie. Jedno życie. Nie pozwolę, żebyś mnie... Tutaj teraz uważam. E, nie, nie, nie. Dobra. Teraz nie mogę dostać obrażeń. Jak coś tego ostatnie, to trzeba nad tym przeskakiwać, żeby nie było. Jeśli byście chcieli w to grać, to tak mówię wam. Bo gra jest zarąbista, jakby... Nie mogę się doczekać, jak, będę, jak będziemy lecieć dalej tą grę. No i, no i to jest koniec już. Akurat ledwo wygraliśmy, z nim było ciężej na pewno. Ma, no, mamy jedno życie, więc...
The orange rainbow gem! Mickey's heart swelled with renewed hope, but the quest to save Minnie was far from over.
No więc to jest y, ostatnia nasza moneta. No moneta diament. Więc go weźmiemy. A ja już mogę się z wami pożegnać, więc subskrybujcie, komentujcie. Jeszcze usłyszymy tylko mm, tutaj mówienie.
The second rainbow gem was safely gathered, but Mickey had no time to congratulate himself. Another five gems and Minnie were yet to be found.
A więc w kolejnym odcinku sobie pójdziemy na sto sześćdziesiąt diamentów, a wy teraz subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia i cześć. Nara.